A teraz wybierzemy się na spotkanie z najwyższym potencjałem. To jest spotkanie, które ja zorganizowałam dla Ciebie i dla Twojego najwyższego potencjału. I pozwól, że ja właśnie będę organizatorem tego spotkania, ponieważ mam wielką ochotę, żeby to spotkanie odbyło się w pałacu Hrabiego Popiela w Kurozwękach. Wizytowałam niedawno ten pałac i pomyślałam sobie, idealne miejsce na ważną randkę. Ten pałac Hrabiego Popiela to jest prawdziwa rezydencja. Pokazowa, prestiżowa, wyjątkowa, wyśmienita. Idealne miejsce na ważne spotkanie. Jest tam sala balowa z kryształowymi kandelabrami, wielkimi oknami, marmurową posadzką, ale sala balowa to nie jest ta sala, która nas dzisiaj, teraz interesuje. My przejdziemy nieco dalej na pierwszym piętrze do sali z pięknym, białym, marmurowym kominkiem, ze złoceniami, z kryształowymi lustrami. Oczywiście są i kandelabry, ale w tej sali jest pięknie przybrany stół dla dwóch osób. Na ścianach purpurowe tapety, na stole kwiaty, świece, za oknami park. Najpierw ciebie zaproszę na tę ucztę. Tam są dwa fotele przy tym stoliku. Wybierz sobie jeden. Usiądź. Masz teraz przed sobą stół, pięknie przybrany, na stole śnieżno-biały obrus, a na drugim krześle naprzeciwko ciebie za chwilę przysiądzie, właściwie nie, nie, nie przysiądzie, rozgości się twój najwyższy potencjał.
Jeszcze chwileczka, jeszcze momencik. Zobacz te piękne tapety, splendor kryształowych kandelabrów wokół siebie, park otaczający ten przepiękny pałac, dalej łąki z bizonami. A ty siedzisz na swoim fotelu. Cała rezydencja ci sprzyja. To jest twój moment. Ten pałac w tym momencie żyje na twoją rzecz. Istnieje na twoją rzecz. Jest piękny na twoją rzecz. Jest uroczysty dla ciebie. Ponieważ za chwileczkę w dwuskrzydłowych, ogromnych drzwiach prowadzących do tej sali, w której ty już siedzisz, pojawi się twój najwyższy potencjał. I drzwi otwierają się i staje w nich twój najwyższy potencjał. Popatrz, kto wszedł, kto zbliża się do stolika, przy którym już siedzisz. Kto siada lub nie siada naprzeciwko ciebie. I teraz robimy stop klatkę, ponieważ ja chciałabym, żebyś złapała, żebyś złapał wszystko to, co wydarzyło się w tobie na temat spotkania z twoim najwyższym potencjałem. Oczywiście po pierwsze, co zobaczyłaś? Kogo zobaczyłaś? Co zobaczyłaś? Co zobaczyłeś? Po drugie, co czułaś? Co czułeś? Co się w tobie działo? Jak zachowywał się twój najwyższy potencjał? Czy był duży, czy był mały, czy był uroczysty, czy był monumentalny? Czy chciał zasiąść przy stole, przy którym ty już jesteś? Czy ty chciałaś, żeby on się dosiadł? Czy ci się podobał? Czy ty się podobałaś? Podobałeś? Jaka była wasza relacja? Czy popatrzyliście sobie w oczy? Czy ci serce trzepotało z radości na jej, jego widok?
A może oblało cię gorąco? Spróbuj nazwać, poczuć, co się dzieje z tobą w trakcie oczekiwania na wejście najwyższego potencjału i później podczas spotkania z nim, krótkiego, ale bardzo ważne są te ulotne drgnienia, które mają miejsce w tobie. Trzeba je złapać, trzeba je nazwać, trzeba je poczuć, wyłowić z głębin siebie, opisać, złapać, uświadomić sobie, co się wydarzyło, jak się czułaś, czułeś, jak zachowywał się najwyższy potencjał, jak przebiegało to króciutkie, ale jakże ważne spotkanie. I za chwilę przejdziemy do podsumowania tego wszystkiego, co złapałaś, złapałeś w sobie.